Polskie Radio Białystok.
Bartek, pierwsza połowa, poradziliście do do twojej bramce, jak sam się przede wszystkim do trzeciego, jak poczułeś tutaj takie, można powiedzieć, nierówne pojedynki z Pietraszem. Pilnowaliście się, musieli walczyć z nim dłużej, musieli walczyć o pozycję bardzo, bardzo. To było ciężkie, ale urwałeś się i padła bramka w pewnym momencie.
Już wiedziałem, jak to będzie wyglądać, bo grałem już z nim w pierwszej lidze. Wiedziałem, że to będzie całkiem inne granie niż z troszkę mniejszym obrońcą. Wiadomo, że było trudno w kontakcie, ale gdzieś tam jak dostawałem na wolne pole, dużo łatwiej się grało. Więc myślę, że no ciężki mecz, a co do wyniku do przerwy, no to byliśmy zadowoleni, a no druga połowa na pewno do poprawy.
Tutaj trener i wszyscy podkreślają, że tak właściwie to nie może być. To się powtarza z dnia na, z tygodnia na tydzień. Gramy jedną połowę lepszą, drugą gorszą, nie wiem, jakoś to można porównać.
No dużo mamy takich meczy, co tracimy jakieś takie bramki ślepaka, głupie bramki i przez to później przegrywamy czy remisujemy, w każdym razie gubimy punkty i to na pewno do poprawy.
No i co można powiedzieć po meczu, w którym się przegrywa de facto po, już po doliczonym czasie, kiedy się atakuje, kiedy się trafia w słupek, jeden drugi kolega, a potem, potem taki gol.
Na pewno za dużo nie można powiedzieć, no szkoda tego meczu i nic, gramy dalej.